Donald Trump i Elon Musk powtarzali, że Stany Zjednoczone wydały miliony dolarów na finansowanie prezerwatyw dla Hamasu w strefie Gazy. Miało chodzić o 50, a nawet 100 milionów dolarów. To nieprawda, a przynajmniej nie ma na to żadnych dowodów. Po pierwsze, nie 50 milionów dolarów, tylko 5. Po drugie, nie w strefie Gazy, tylko w prowincji Gaza w Mozambiku. Po trzecie, nie na prezerwatywy, tylko na ogólnie różne formy antykoncepcji, żeby chronić osoby, obywateli i obywatelki Mozambiku przed zarażeniem się wirusem HIV. I po czwarte, Stany Zjednoczone rzeczywiście wydały kilkadziesiąt milionów dolarów na pomoc strefie Gazy, ale chodziło o pieniądze, które wspierały szpitale, na przykład matki i noworodki. Jak widzicie, dezinformacja ma swoich sponsorów, czasem bardzo bogatych, takich jak Elon Musk. A prawda potrzebuje wsparcia, również Twojego wsparcia. Wpłać 1,5% swojego podatku na Fundację Ośrodek Kontroli Obywatelskiej OKO.